Dzień dobry, moi drodzy, witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku w naszym domku gospodarczym. Odwilż przyszła wcześniej, więc zrobiło się cieplej i mogę śmiało Wam zakomunikować, że możemy zacząć remont dalszy naszego domku gospodarczego, który będziemy przekształcać w nasze studio youtuberów i miejmy nadzieję, że uda się z tego zrobić taki mini cykl, mini serię pod tytułem Od zera do studia youtubera. Tak więc, co będziemy, Dziubuś, najpierw robić?
Dzisiaj będziemy robić dwie ściany, które będą w gładzi. Będzie ta ściana i nasza ściana po mojej prawej stronie. I tylko te dwie ściany będą w kolorze po prostu pomalowane, ale nie będziemy robić zwykłej gładzi, będziemy robić gładź niezwykłą, na której chyba nie pracowaliście jeszcze, nie?
Nie, pracowaliśmy i mam nawet do tego pewną taką anegdotkę, dygresję, ale to później.
<laughs> Także ja nie pracowałam, a dzisiaj ja też będę pracowała. Oglądaliśmy filmiki instruktażowe, żebym wiedziała mniej więcej, o co w tym chodzi i mam nadzieję, że pójdzie w miarę gładko i że nie będzie brzydko, bo trzeba będzie później to skrobać, nie wiem. <laughs> No a jeżeli już zrobimy nasze dwie ściany, to zaczniemy robić sufit, ale to już w kolejnych odcinkach, a pozostałe ściany to jeszcze w dalszych odcinkach, ale w końcu zaczynamy, bo no w końcu trzeba wykończyć nasz domek, żeby jakoś to wyglądało i żebyśmy mogli sobie tutaj działać, coś nagrywać, bo na razie nie jest ładnie.
Zobaczymy.
Materiał, na którym będziemy pracować, jest to Multifinish British Gypsum. I to jest od Saint-Gobain. Nie wiem, jak to się wymawia, bo to pewnie po francusku, <laughs> a ja francuskiego się nigdy nie uczyłam, ale wiecie, o co chodzi, to jest ta firma od Rigipsa i tak dalej, nie? I będziemy robić na multifinishu, chociaż do płyt kartonowo-gipsowych oni mają specjalny jakiś board multifinish, ale no my nie mogliśmy znaleźć, więc będziemy działać na multifinishu i zobaczymy, jak to działa. W ogóle jest to masa, której już nie trzeba szpachlować, szlifować. <laughs> Będziemy musieli ją tak zrobić gładziutko, żeby po prostu już była na gotowo, więc dzisiaj jest plan po prostu skończyć dwie ściany i już nie musimy do nich wracać, po prostu musimy je tylko wygładzić. Ale cały proces to już pewnie Wam Łukasz wytłumaczy, bo ja technicznie to tak średnio, bardziej teorię.
No i moi drodzy, zobaczcie, tak wygląda nasz urobiony towar. Wygląda on zupełnie inaczej niż nasze tradycyjne gładzie i gipsy w Polsce. Jest on taki czerwony, a po wyschnięciu, jak ściana już będzie gotowa, będzie taki bordowy z przecierkami. I tak jak już szefowa wcześniej powiedziała, jest to gips, który nie wymaga szlifowania, czyli nakładamy go w dwóch warstwach, czekamy chwilę, później go wygładzamy, moczymy wodą, wygładzamy i to powinno już wystarczyć. I to jest tyle w praktyce, znaczy w teorii. I teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Właśnie i w tym momencie mogę chyba przejść do dygresji, albo do dygresji dojdziemy jeszcze trochę później. Więc zatem jak prawdziwi Brytyjczycy będziemy nakładać to sposobem Brytyjczyków, czyli będziemy potrzebowali do tego paterę do gipsu i taką blichówę. Oni najczęściej używają większych, ale ja takich nie mam, więc sobie postaramy się wykonać tym, czym mamy. Natomiast tą ścianę, bo tą zrobimy najpierw, tą zrobimy już naturalnie, tradycyjnie, jak na Polaka przystało, czyli spróbujemy to po prostu rozwałkować wałkiem i ściągnąć piórem, lizakiem. Tak więc zobaczmy, jak to wygląda. Narzędzia zawsze czyste, nakładamy nasz towar na pacę. I zobaczcie, jak paca jest mokra, to ten towar będzie Wam się z niej zsuwał. I teraz taki tip, jak zrobić, żeby towar Wam nigdy nie uciekał, to wrzućcie sobie trochę po prostu gipsu i tą tacę wymaziajcie. Niech tutaj już po prostu to będzie przyklejone i teraz widzicie, że nic nie spada. Gips jest dosyć rzadki, ale z tutoriali, które żeśmy oglądali, taki ponoć być powinien. Więc nakładamy sobie nasz towar na naszą paletkę i będziemy zaczynać gipsować ścianę. Ścianę gipsujemy zawsze od lewego górnego rogu, idąc w bok i potem przechodząc do dołu. Chyba że jesteście tak jak ja leworęczni, to zaczynamy od prawego. My zaczniemy od lewego, żeby po prostu łatwiej Wam to było pokazać. Tak więc zacznijmy sobie naszą przygodę i tak jak mówiłem, osoba praworęczna na pewno będzie miała lepiej z tej strony się posługując, no ale czego się nie robi dla Was. Nakładamy sobie trochę towaru na naszą pacę i staramy się go rozetrzeć w miarę równo na ścianie, tak żeby pozostawić około 2 mm warstwy tego naszego gipsu. Mimo i tak będziemy robili dwie warstwy. Pierwsza będzie taka wyrównująca, druga będzie trochę cieńsza. Ci, którzy chcieliby wiedzieć, co to jest za gips, bardziej przypomina tynk gipsowy, typu na przykład taki empek lekki, bo widać, że jest takie uziarnienie dosyć takie grube, powiem wam szczerze. Później to zostaje oczywiście wypiórowane, ale No to będziecie widzieć wszystko w dalszych etapach pracy. Tak więc teraz sobie po prostu nakładamy ten gips na ścianę. Pierwsza warstwa została położona, tak jak widzieliście, dzióbek pięknie mi tu akompaniowała i całą obrzutkę na dole zrobiła ona. I teraz kolejny etap naszej pracy przy ścianie, bo tych etapów będzie kilka, ale wiedzcie, że jak zrobimy ostatni, to jest koniec, będzie można to pomalować. Mamy założoną pierwszą warstwę, około 2 mm. Teraz, kiedy to jest jeszcze takie dosyć wilgotne, ściągnijmy to, wyrównajmy, żeby pozbyć się takich batów, takich rys. Ja do tego posłużę się szpachlą akurat olejnika, to jest 60, ale tutaj jest 0,5 mm gruba blacha, tak więc ona jest sztywna, to nie jest ta blacha, która służy do już ostatecznego profilowania. My sobie teraz to tylko weźmiemy i wstępnie wygładzimy, bo pamiętajcie, że będziemy tutaj jeszcze robić drugą warstwę.
I już na tym etapie mogę... Kurwa. I już na tym etapie mogę wam powiedzieć, że gips zaczyna już przysychać, ale jeszcze jest w miarę plastyczny, że możemy go po prostu wyprofilować. Widzicie? Nadmiar, który się ściąga, po prostu zrzucamy. Ewentualnie jak się widzicie jakąś dziurę, no to od razu ją łatamy. Pamiętajcie, że tu nie ma co się jakoś tam starać, bo będziemy nakładać zaraz jeszcze kolejną warstwę. Nie trzymamy też tej pacy zbytnio ostro, żeby za dużo tego gipsu nie ściągnąć. Ale pamiętajcie też, że my to robimy pierwszy raz, tak więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Druga ściana za nami. Jak możecie zauważyć, brytyjski gips lubi polskie i europejskie standardy, czyli będziemy mogli go nakładać wałkiem. Powiem wam szczerze, bardzo dobrze się chwyta wałka. Jedynie co trzeba pamiętać, żeby go trochę grubiej nakładać, bo tutaj wyszło nam po prostu cieńsza warstwa. I umyliśmy od razu narzędzia. Pamiętajcie, żeby myć te narzędzia, bo to cholerstwo po prostu szybko wiąże. Znaczy szybko, no to wiąże jak gips sypki, tak więc trzeba po prostu dokładnie myć narzędzia. Ściany są zrobione i wygładzone i za chwilę będziemy zaczynać drugą warstwę. Zobaczcie, ta ściana już jest gotowa, ona jest jeszcze wilgotna, ale już nam tutaj po prostu nie brudzi ręki, jak dotykamy, czyli będziemy robić tak zwaną warstwę mokre na mokre. Druga warstwa będzie cieńsza Ale mniej więcej będzie wyglądała tak samo. I teraz przyszedł czas na dygresję. Ci, którzy nie są zainteresowani dygresją, mogą mnie przewinąć. Otóż kiedyś już mieliśmy styczność z gipsem brytyjskim. Mianowicie jakieś 16 lat temu, kiedy mieliśmy 21 lat, pojechaliśmy, jak większość naszych krajanów, za pracą do Wielkiej Brytanii. No i majster z naszym znajomym kiedyś ku uciesze nocy brytyjskiej przy brytyjskich beksach napotkał rzeczonego Anglika, który zaproponował pracę weekendową przy remoncie jego nowo zakupionej posiadłości. Tam wszystkie chaty są stare ogólnie, tak więc było co robić. No i spytał się nas, czy umiemy gipsować, a my na to pewnie. No i właśnie wtedy pokazał nam gips brytyjski, a my do niego potem mówimy, że dlaczego to jest takie właśnie bordowe i dodatkowo powiedział nam, że nie, że tego się nie ściera, to nakładasz, nakładasz, ściągasz i już. My pierwszy raz wtedy żeśmy w ogóle o czymś takim usłyszeli, natomiast nie przejmując się niczym, powiedzieliśmy jednogłośnie: Jason, we can try! <laughs> No i tak mu żeśmy ze cały dom wygipsowali. Pierwszy pokój oczywiście żeśmy spierdzielili, wtedy nie było jeszcze YouTube'a, to znaczy może był YouTube, ale nie było na nim jakichś tutoriali, żeby zobaczyć, jak to się robi. Tak więc wierzcie mi na słowo, nauka rodziła się w bólach. Ale finalnie on był zadowolony, bo płacił nam 5 funtów na godzinę bez taksu, <laughs> co go bardzo cieszyło. No a my mogliśmy po prostu liznąć trochę brytyjskiej budowlanki.
Jak widzicie, jesteśmy po dwóch warstwach i po wstępnym skamingu. To się nazywa skaming?
No na razie po wyrównaniu.
No po wyrównaniu teraz musi to troszeczkę podeschnąć, my idziemy sobie zrobić jakąś kawę i będziemy jeszcze raz to przerównywać już tak na mokro, że będziemy po prostu pryskać wodą, nie wiem, na przykład z jakiegoś ławkowca i będziemy to ładnie wyrównywać, żeby nie było żadnych takich właśnie rys, batów, nie wiem jak to się nazywa, ale żeby po prostu było jak najgładziej się da, chociaż moim zdaniem i tak jest już naprawdę super. I powiem Wam, że naprawdę idzie to szybko, bałam się, że będzie nam szło wolno i bardzo mi się podoba <laughs> metoda z wałkiem. O wiele lepiej się to nakłada niż tak ręcznie. Idzie szybciej, sprawniej, a myślę, że jakby to nie ma wpływu na jakość tego wykonania. Tak.
Ile zeszło towaru?
Półtora worka, tak? No tam jeden cały worek i 3/4 drugiego. No także na dwie ściany, jedna ściana ma powiedzmy 2,45 na prawie 5. Więc no takie wydajne jest i bardzo fajnie się na tym robi. I podoba mi się to, że nie trzeba tego szlifować. <laughs> To jest super. I tak naprawdę jest godzina 12, więc robimy to 2 godziny. Jeszcze podejrzewam, że z pół godziny do godziny czasu i mamy dwie ściany już na gotowo, więc super, naprawdę.
I witamy po krótkiej przerwie. Nawet nie wiem, czy za bardzo nam nie podsuszyło tej ściany, bo włączyliśmy sobie tutaj farelkę, bo było zimno. I teraz tak, moczymy naszą ścianę, my wykorzystujemy do tego taki spryskiwacz, pióro elastyczne, chociaż w naszym wypadku najpierw takim mocniejszym zrobię, bo może być trochę ściana już przysuszona. No i gładzimy.
I tak wygląda oto, moi drodzy, ściana podczas wysychania. Ściana jest już gotowa, skończona. Jak mogliście widzieć wcześniej, żeśmy tutaj po prostu nakładając, zraszając tą ścianę wodą, żeśmy tak zwany skimming robili. To chyba tak to się nazywa, czyli...
Ja mówiłam scamming ostatnio.
Co?
A ja wcześniej mówiłam scamming.
Scamming? <laughs> To był scamming. Tak więc chodziło o to, że gips, który jeszcze był na tyle plastyczny, dał się zagładzić, natomiast był już na tyle związany, że nie ścierał się na pacy. U nas troszeczkę się to trochę może przysuszyło, ale jeszcze daliśmy sobie radę, żeby to wyprostować. Tutaj możecie widzieć jakieś zarysowania, które powstały od ciągnięcia pacy, ale to jest, moi drodzy, płaskie.
Ale to jest płaskie.
Też nie ma co z tym za bardzo przesadzać, jeśli chodzi o to, wiecie, ściąganie, zwłaszcza później jakby na mokro, żeby tego nie wyślizgać. No bo jak będzie to się świeciło, będzie wyślizgane, to później będziemy mieli problem z tym, żeby nałożyć na to farbę, bo nie będzie się przyjmować, po prostu będzie tak to zagłaskane, że umarł w butach. Tak ściana teraz wygląda, ona jest jeszcze taka bordowa, taka bordowa na pysku. <laughs> Ci, którzy wiedzą, to wiedzą, o co chodzi. Natomiast ona podczas wysychania będzie jaśnieć, a później docelowo no, będzie po prostu wyglądała, jakby była pokryta rdzą z ewentualnymi widocznymi jakimiś właśnie przeciągnięciami po pacy. A tak naprawdę jak ona wyjdzie, to już zobaczymy po jej pomalowaniu. Natomiast widzicie, że wszystkie takie narożniki staraliśmy się tutaj pędzelkiem później jeszcze wyprofilować. Tu, gdzie mamy jakieś ewentualne wgłębienia, to później paluszkiem nałożymy akryl i tak to będzie się prezentowało. Co do samej metody, bardzo ciekawa pod względem tym, że po prostu w jednym jakby procesie technologicznym, w jednym dniu jesteśmy w stanie po prostu te ściany zrobić na raz, przygotować pod malowanie. Nie ma tych wielu etapów jak nakładanie, czekanie aż zastygnie, później szlifowanie, odpylanie i tak dalej, i tak dalej. Tu już te ściany są, można powiedzieć, przygotowane do malowania. I tyle. Wiadomo, że jeśli byśmy więcej ścian wykonali w tej technologii, mielibyśmy większą wprawę i tak dalej. Zresztą wy również piszcie w komentarzach ewentualnie, jeśli wy pracujecie na takim gipsie, co można było zrobić lepiej, a co gorzej.
Natomiast ja uważam, że no, bardzo fajne doświadczenie. Przypominają się młode lata. Tak więc w tym odcinku to by było wszystko. W następnym odcinku oczywiście ruszamy dalej z remontem naszego nowego studia. Bierzemy się za sufit. Sufit, który będzie już robiony w technologii tradycyjnej z racji tego, że nie mamy już po prostu tego gipsu. Ale też na pewno fajnie będzie popatrzeć, jak to się zmienia, a jak już będziemy wszystko mieli przygotowane, no to ruszamy z oświetleniem. Dwie ściany, które są akurat teraz za waszymi plecami, będą wykonane prawdopodobnie w jakiejś fajnej strukturze. Zbudujemy sobie tutaj stół youtuberski, tak więc będzie się działo, więc jeśli jesteście ciekawi, jak to pomieszczenie się odmieni, oglądajcie kolejne odcinki. Dziękuję serdecznie, mam nadzieję, że materiał się podobał. Do usłyszenia, cześć.